Zobaczcie, kochani, co kupiłam, co ostatnio zamówiłam. Olaplex numer 3 z polecenia czata GPT. On mi pomógł właśnie dobrać trochę. Już mam suche te włosy, bo to trzeba nałożyć na mokre. Dobra, poczekajcie. Nałożyłam i wiecie co, siadam na chwilę odpisać na wiadomość i już wyschły. Idę sobie zmoczyć te włosy, zaraz wracam. Dobra, jestem. Nakładamy sobie i sobie chwilę po prostu pogadamy. Wiecie, gdzie byliśmy na obiedzie dzisiaj? Byliśmy w restauracji Zodiak, tam gdzie braliśmy ślub, mieliśmy tam wesele. Mieliśmy tam wesele i my mieliśmy wesele w 2012, teraz mamy 2025 i zmienił się właściciel w tamtym roku bodajże, czy w tym roku? Jezu. Nie wiem, w tamtym roku chyba się zmienił właściciel. Tak, bo był remont, później dłuższy czas, no. I powiem Wam, że teraz jak tam weszłam, no nie otworzę tego, no. Och, dobra. I teraz jak tam weszłam, to powiem Wam, że nie idzie poznać w ogóle tego lokalu. Wszystko się tak zmieniło. Przede wszystkim jest bardzo nowocześnie. O, szminka. Jest bardzo nowocześnie, ale jednak wspomnienia zostają. Nawet jeżeli się lokal bardzo zmienia, to i tak wspomnienia zostają.
No i tam sobie zjedliśmy pierwszy raz, bo nie byliśmy tam jeszcze od otwarcia. I powiem Wam, że bardzo dobre jedzonko mają. Ja jadłam tagliatelle z czarnym makaronem, pierwszy raz w życiu. Czarny makaron, do tego właśnie był łosoś, kapary, oliwki, czosnek, szczypiorek. Bardzo dobre danie i rosołek jadłam drobiowy. Tylko jak dla mnie to trochę za tłusty był. Ale ogólnie bardzo dobre. Brakowało mi zieleniny, bo nie było tej w ogóle natki pietruszki. Ale ogólnie dobry rosół. No i co? I później pojechaliśmy do lasu na spacerek. Oliwierek na hulajnogę, my na spacerek przeszliśmy się. No i co? I jesteśmy w domu teraz. I stwierdziłam, że dogram końcówkę tego vloga. Chociaż nie wiem, czy ja się w ogóle do Was odzywałam w tym vlogu. Tak się zastanawiam. Bo Wam powiem, że nie pamiętam, co ja tutaj nagrywałam. Tak przyznam szczerze. W sobotę byłam w pracy. To chyba nie nagrywałam dla Was. Ale szybko mi minęło do 14. Bardzo szybko. Nie wiem, czy też się na górę nakłada ten Olaplex. Ja już nie pamiętam. Kiedyś stosowałam Olaplex, ale zapomniałam. Powiem Wam, jak się to stosuje. W ogóle też dostałam jakieś dwie takie... Nie wiem, gdzie ta druga. O tu. Takie. Odżywka im, to jest szampon. Zaraz Wam przeczytam takie próbki. Więc tak. To jest szampon. Po polsku nic nie mamy. Po rusku mamy, ale po polsku nie. No po co? To jest jakiś olej, olejek taki do włosów. L'Oreal, ta seria Expert. I tak, i tutaj jest szampon. No, ten olejek ciekawa sprawa, zobaczymy. Po tym na przykład Olaplexie, nie wiem, czy dużo, czy mało się tego stosuje, muszę właśnie doczytać. Ale chcę po prostu zadbać o te włosy, bo często je też prostuję, więc chcę, żeby jak najdłużej ładnie wyglądały, bo wiecie, ja też rozjaśniam je za każdym razem, jak jestem u fryzjera, więc o takie włosy rozjaśniane to trzeba dbać. No i zamierzam sobie też zamówić ten szampon taki fioletowy, też jest z Olaplexu. Taki szampon fioletowy, dobrze powiedziałam, fioletowy, no. I jeszcze zamierzam sobie zamówić termoochronę do właśnie prostowania, bo mam, ale to jest taka, powiem wam, licha ta ochrona, muszę sobie zamówić coś lepszego. No i ogólnie chcę zadbać o te włosy.
Bo po tych niestety blond włosach to widać najbardziej, jak są takie zniszczone. Chociaż moje nie są, ale wiecie, no po prostu profilaktycznie wolę zadbać. No, dzisiaj rozmawialiśmy z Mariuszem na temat naszego domu, że jak wrócimy z wakacji, to się, słuchajcie, bierzemy za remont. W pierwszej kolejności bardzo szybki remont tutaj korytarza. A tak Was wezmę tutaj z ręki, będę nagrywać, będzie najlepiej. Za chwilę sobie muszę jeszcze tak zmyć makijaż, pójść pod prysznic i sobie muszę ogolić twarz, wyskubać sobie tutaj brwi. No generalnie muszę sobie tutaj porobić przy sobie, znaczy przy twarzy najbardziej, bo tak, paznokcie u stóp mam pomalowane, to tylko tak naprawdę twarz mi zostaje. Ale co miałam Wam powiedzieć, że rozmawialiśmy z Mariuszem na temat wakacji i później jak wrócimy z wakacji, za co się bierzemy. No bo za coś trzeba się wziąć i słuchajcie, pierwsze co, bierzemy się za korytarz. Chcemy po prostu ten korytarz doprowadzić do ładu i składu. Ale to będzie bardzo szybki remont tego korytarza, bo on tak naprawdę tam nie ma dużo roboty. Najwięcej roboty będzie z łazienką. I łazienkę też właśnie już po wakacjach zaczynamy remontować, czyli najpierw korytarz, no to korytarz nam zajmie z, no nie wiem ile Mariusz będzie go robił, ale powiedział, że krótko, no liczmy tydzień, 2 tygodnie maks, tak myślę. I później od razu się bierzemy za łazienkę, no to liczę, że wrzesień, październik zaczniemy łazienkę. No z łazienką wiadomo, że dłużej zejdzie, ale zaprojektował nam chat GPT na podstawie naszego zdjęcia łazienki, zaprojektował nam łazienkę. Też możecie się pobawić właśnie tym czatem GPT pod tym względem, że Wam właśnie zaprojektuje, gdzie co kupić, co Wam potrzebne, wiecie, taką wizualizację Wam zrobi, jak ona będzie wyglądać. Bardzo fajna sprawa. Więc nam zaprojektował, że tak powiem. I fajnie by to wyglądało. Jeżeli by tak wyglądało, jak on zaprojektował i Mariusz by tak zrobił, no to fajnie by to wyglądało. No i właśnie taki mamy plan, żeby zacząć od października, od września, października, jak już wrócimy z wakacji na spokojnie, żeby zacząć tą łazienkę, bo tak naprawdę to tylko nam łazienka została i korytarz, bo tak, kuchnia była wyremontowana, to tylko wystarczy ją odświeżyć, wiecie, umalować ściany i tyle. Dzieciakom tak samo pokoje trzeba odmalować jeszcze raz. U nas to są czyste ściany, więc u nas to tak naprawdę nie trzeba będzie nic tutaj robić. U dzieciaków najbardziej, no i w kuchni. No a tak naprawdę to do remontu jest łazienka. Ona nie jest duża, więc też dużo nie będzie roboty, wiadomo, tą całą wannę trzeba będzie skuć całkowicie. Jak się pytałam Mariusza, to po prostu ją, wiecie, skuje i wyrzuci przez okno. <laughs> Pozbędzie się jej. Ona jest straszna. No, ta łazienka bardzo, bardzo, bardzo jest stara. I tam tak naprawdę będziemy robić prysznic.
No płytki, wiadomo, prysznic, nowy kibelek, no wszystko nowe będzie, wiadomo, nie? Ale nie jest duża łazienka, więc też dużo jakby nie będzie roboty. No najgorzej to będzie z tą wanną, bo będzie ją trzeba skuć całą i po prostu ją wywalić, to z tym będzie dużo roboty. Ale damy radę, damy radę, później będzie pięknie. Tak jak i tu w pokoju też przecież jaka kuchnia była i jaką piękną metamorfozę tak naprawdę przeszła, no nie? Także jakoś trzeba będzie po prostu zacisnąć zęby, bo no nie będzie fajnie. Ja nie lubię remontów, strasznie nie lubię. Ale no też nie można tego tak odkładać w nieskończoność, bo no nie fajnie ona wygląda i też ten korytarz nieładnie wygląda, więc trzeba się za to wziąć. Wiecie, wszystko jest porobione, a tylko te dwa pomieszczenia są niezrobione i będzie pięknie. To też Wam na pewno będę relacjonować i pokazywać. Jeszcze jedno mamy w planach coś, ale tego Wam nie powiem na razie, dopiero jak się to spełni, to Wam wtedy powiem, bo też nie chcę zapeszać, ale też coś jeszcze tu będzie robione innego, ale to w swoim czasie się dowiecie. Mam nadzieję. No i co? I tyle, kochani. Także ja uciekam teraz sobie, tak, włosy sobie już zrobiłam. Ten Olaplex będę trzymać jakieś godzinę nawet potrzymam. Pół godziny, godzinę. Teraz pójdę sobie zmyć makijaż, ogolę sobie buźkę, zrobię sobie brwi, nałożę maskę, ogólnie zrobię sobie, wiesz, tak, wiecie, takie mini spa z właśnie maseczką, z peelingiem. Zrobię sobie peeling enzymatyczny, później maskę nałożę z twarzą po prostu, zrobię porządek. No i później pod prysznic. Kupiłam wczoraj truskawki, jak widzieliście, bo też Wam pokazywałam, od koleżanki z pracy. Jej mama ma właśnie truskawki, ma kabaczki, jajka, bo kury ma, no ogólnie mają ogródek, wiecie, tak dużo i świnki, i krówki, wszystko. I mają wszystko swoje. No i ona właśnie sprzedaje te truskawki, bo są niepryskane. I sprzedała mi wczoraj właśnie 2 kilo. No i sobie kilo zamroziłam, kilo sobie tak po prostu umyłam i będziemy zaraz jeść z jogurtem i z cukrem. Kiedyś za dzieciaka to ja lubiłam właśnie truskawki ze śmietaną i z cukrem, no a teraz, żeby tak było bardziej zdrowo i fit, chociaż zaraz ktoś powie, bo od śmietany nie przytyjesz i nie umrzesz. A ja wiem o tym. Aczkolwiek ja wolę zdrowo, więc ja używam jogurtu i zamiast cukru będzie syrop klonowy albo miód. Zobaczymy co, ale chyba z miodem lepsze będą niż z syropem klonowym. No ale co tam kto będzie chciał. I co do tego, i orzeszki włoskie. Ja to uwielbiam. Truskawki, orzechy włoskie, jogurt i trochę właśnie miodu albo syropu klonowego. Także zjemy sobie truskawki, zrobię sobie maczkę jeszcze na wieczór i będę sobie działać tutaj w domu, bo jeszcze mam pranie do rozwieszania, właśnie mi się uprało, bo słyszę. Drugie pranie sobie wstawię, bo zawsze tak w weekend robię, że Ogarniam po prostu wszystko, żeby mieć w tygodniu spokój. W piątek, dobrze ja mówię? Tak, w piątek Oliwierek ma ortodontę, więc mam wolny dzień. Także kochani, też w piątek będę dla Was nagrywać ogólnie dłuższy weekend mi się szykuje, piątek, sobota, niedziela. Bo teraz pracowałam w sobotę, więc tak nie odczułam w ogóle tego weekendu, no bo już dzisiaj jest niedziela, to wiecie, jeden, jedyny dzień tak naprawdę. Wczoraj poszliśmy spać po północy i wstaliśmy dzisiaj 11:30. I ja jeszcze bym spała. Gdyby nie dzieci, to ja bym jeszcze spała, ale wiedziałam, że muszę wstać, no bo wiadomo, śniadanie i w ogóle. Ale tak naprawdę to jeszcze bym spała. No i wstaliśmy, zjedliśmy śniadanie, posprzątaliśmy razem z Mariuszem, ja ogarnęłam kurze, łazienkę, kuchnię, on odkurzył mu podłogi i pojechaliśmy na siłownię, później od razu z siłowni z dzieciakami na obiad do restauracji, później pojechaliśmy na ten spacer do lasu, no i przyjechaliśmy, to słuchajcie, już 19 czy tam 18, nie wiem, która dokładnie jest godzina, ale jest masakra, powiem Wam. Z tym czasem tak czas po prostu ucieka, odkąd w ogóle była zmiana na letni, to tak ucieka, że masakra. No i co? I wiecie, i tak naprawdę nie odczułam tego weekendu, bo to tylko na niedziela była wolna, ale przyszły właśnie weekend super, bo będę miała piątek wolny, sobotę i niedzielę 3 dni, także sobie odpocznę. Ale sobota nawet spoko minęła w tej pracy, nie było źle, powiem Wam, szybko. Do 14 to szybko zleciało. No, a od poniedziałku już będę pracować normalnie od 8 do 16, także <laughs> wróciło znowu 8 godzin, bo teraz miałam 7, a teraz będę znowu 8. Także trochę ciężko będzie do 16, ale jakoś dam radę. Dawałam radę tyle czasu, to i teraz dam radę z powrotem. Dobra, kochani, to nic, to ja już kończę. Będę chciała montować tego vloga dla Was dzisiaj, żeby Wam puścić jutro na kanał. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w kolejnych nowych już niedługo. Pa!